Yin Tuan był kapitanem jednej z wojennych dżonek katajskiej floty, wysłanej do krain południowych około tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego kalendarza imperialnego przez Yin-Yin, morską smoczycę. Flota została zniszczona przez dwa tajfuny. Yin-Yin uciekła w postaci smoka do Weijin i ukryła przed starym, że straciła sto tysięcy żołnierzy. Tymczasem dżonka Yin Tuana oddzieliła się od głównej floty przez tajfun i wylądowała po drugiej stronie krain południowych. Został złapany przez jaszczuroludzi i trafił do miasta świątyni. Z powodu swojego tatuażu cesarskiego smoka, który przypominał wyobrażenie Soteka, wężowego boga jaszczuroludzi, wprawił Slana i kapłana skinków w konsternację. W nocy po uwięzieniu, korzystając z katajskich sztuk walki, zdołał uciec. Powrócił do Kataju i doniósł na Yin-Yin, smoczemu cesarzowi, który był delikatnie mówiąc mocno niepocieszony.
That is absolutely disgraceful.
Za donosicielstwo smoczy cesarz nagrodził go dowództwem nad pałacową strażą. Jako stary mędrzec żyjący w klasztorze na górze Li spisał swoje dzieje, które przetrwały jako klasyka katajskiej literatury. Trafiły nawet przetłumaczone do Starego Świata.
Shut!